Sponsorem programu jest PKN Orlen.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Aleksandra Szutenberg i zapraszam na kolejne wyzwanie mistrza. Dziś program wyjątkowy, bo urodzinowy. Urodziny świętuje nasz kolejny gość, arcymistrz szachowy, zdobywca Pucharu Świata w szachach i wicemistrz świata w szachach błyskawicznych, Jan Krzysztof Duda. Zapraszam Cię bardzo serdecznie.
Cześć.
Cześć Janku. Proszę Państwa, to właśnie on przełamał tę zwycięską pasę 125 pojedynków bez porażki Magnusa Carlsena, już teraz gwiazdy i legendy szachów, a dziś będzie przełamywał swoje inne niż szachowe bariery. Jak się z tym czujesz i czego się tutaj dzisiaj spodziewasz?
Jestem lekko podekscytowany, lekko podenerwowany i kompletnie nie mam pojęcia, czego się spodziewać.
I bardzo dobrze, mam zamiar Cię dzisiaj zaskoczyć. Gotowy na wyzwanie mistrza?
Chyba tak.
No dobra, najpierw moment rozmowy w naszej strefie relaksu, a później tutaj wrócimy i będzie na Ciebie czekał inny mistrz. Zapraszam, chodź. Motywem przewodnim naszego spotkania są wyzwania, takie najtrudniejsze wyzwanie, z którym Ty musiałeś się zmierzyć, no w swoim jeszcze nie aż tak długim życiu.
Myślę, że najtrudniejsze wyzwanie przede mną, ponieważ, przynajmniej stricte szachowe, ponieważ będę grał w turnieju kandydatów na przełomie czerwca i lipca, który będzie najważniejszym turniejem w mojej karierze i no, będzie prawdziwy sprawdzian i myślę, że zdecydowanie najtrudniejsze szachowe wyzwanie, z jakim kiedykolwiek w życiu się zetknąłem. A propos nieszachowych wyzwań, myślę, że były głównie one powiązane z edukacją. Wraz z przebiegiem lat, jak były coraz trudniejsze egzaminy, wiadomo, matura była też takim przełomowym momentem. No i było to trochę nieprzyjemne, bo też <laughs> chciałem grać w szachy, a niekoniecznie mieć same piątki z różnych przedmiotów. Ale myślę, że bardzo dobrze sobie poradziłem, tak samo na studiach na AWF-ie krakowskim, więc w życiu staram się mieć tak proste życie, jak to możliwe, a wyzwania tylko na szachownicy.
A taki najtrudniejszy przedmiot na uczelni, na WF-ie, który egzamin przysporzył Ci największych trudności albo przyprawił o bezsenność?
Chyba gimnastyka sportowa.
No proszę. A ty chyba zaczynałeś w ogóle swoją sportową karierę także od przygody z gimnastyką, prawda?
Miałem tak krótki romans, że się tak wyrażę, z gimnastyką sportową, jak byłem szkrabem. Miałem 6-7 lat. No ale to czasy już dawno minione i potem jakby, znaczy w tym samym czasie de facto złapałem zajawkę na szachy i też trening szachowy spowodował, że moje możliwości w gimnastyce drastycznie <laughs> osłabły.
Tak naprawdę partie szachowe trwają po kilka godzin, więc ty musisz być też bardzo dobrze przygotowany kondycyjnie. Jak wyglądają te twoje treningi nie tylko przy szachownicy, tylko te takie bardziej sportowe? Co robisz?
Tak, regularnie trenuję różne aktywności fizyczne, takie bardziej wytrzymałościowe. Dwie dominujące w moim przypadku to bieganie i pływanie. Też współpracuję z fachowcami z AWF-u właśnie w tych dyscyplinach. Myślę, że wytrzymałość jest, znaczy takie dyscypliny stricte wytrzymałościowe są jakby najważniejsze dla szachisty, ponieważ wiadomo, siła jest zawsze fajna, dobrze jest fajnie wyglądać, a nie być napakowanym i straszyć przeciwnika, no, ale myślę, że z punktu widzenia jakby utrzymania koncentracji przez bardzo długi czas na szachownicy to wytrzymałość jest kluczowa.
Kluczowe. To, czym zapisałeś się już w szachowej historii, no to zwycięstwo w Pucharze Świata i przełamanie tej fantastycznej serii 125 wygranych pojedynków przez Magnusa Carlsena. Czy jak podchodzisz do różnych pojedynków, do różnych zawodników, to jest tak, że na jednych spinasz się bardziej, na drugich mniej i czy najbardziej właśnie na Magnusa Carlsena, czyli legendę szachów?
Tak, no Magnus jest najsilniejszym zawodnikiem na świecie, mistrzem świata od wielu, wielu lat, więc na pewno grając z nim jakby poziom stresu najbardziej rośnie, tego się nie da ukryć. No, tym niemniej też zagrałem już, szacuję, około 20 partii z nim, więc o ile pierwszy nasz pojedynek bardzo, bardzo dawno temu, w 2015 roku przegrałem, można powiedzieć, w głowie, już przed samą potyczką, no to teraz no już oczywiście <laughs> się przyzwyczaiłem i walczymy jak równy z równym i też relatywnie dużo udaje mi się wygrywać, biorąc pod uwagę kryteria Magnusa, który bardzo rzadko i bardzo mało przegrywa.
Sprawdzasz ten wasz head-to-head, bezpośrednie starcia? Jak wypadasz w tej bezpośredniej rywalizacji z nim?
Znaczy no, jest zdecydowanie niekorzystna dla mnie <laughs> oczywiście, ale no bo nikt praktycznie z Magnusem nie ma dobrego wyniku, więc no ale też jakby przez pryzmat ilości wygranych partii to jestem zadowolony i no myślę, że jest coraz lepiej.
Wyzwania, nowe wyzwania, jakie budzą w tobie emocje, bo za chwilę takie cię czeka. Czy to jest strach, czy ekscytacja?
Myślę, że to zależy od wyzwania.
A w tym momencie.
Wszystkiego po trochu.
Wszystkiego po trochu. No dobrze, to tutaj mała zajawka twojego zbliżającego się wyzwania mistrza.
Mogę zobaczyć.
Jasne, zaglądaj do środka, co tam masz?
Okulary.
Okularki pływackie. Jak myślisz, co to może być? Biorąc pod uwagę fakt, że nie jesteśmy i nie będziemy na basenie.
No, muszę przyznać, że jakoś tak brakuje mi wyobraźni <laughs> w tym konkretnym momencie, ale jestem bardzo ciekawy. Więc co to może być? No, mam nadzieję, że nie będzie to pływanie na sucho.
<laughs> Zobaczymy, już za moment się przekonasz. Właśnie w tym momencie zapraszam Cię na wyzwanie mistrza i już za chwilę dołączy do nas wyjątkowy gość. Janku, to jest ten moment, kiedy poznasz swoje wyzwanie. Jeden gadżet tutaj dołączył, tu jest napisane easy, ale już teraz chciałabym zaprosić czterokrotnego mistrza świata w pływaniu. Radek Kawęcki jest z nami. Cześć, Radku.
Witam bardzo serdecznie. Cześć.
Bardzo się cieszę, że przyszedłeś, bo to właśnie Radek będzie Ci rzucał wyzwanie. Radku, co to będzie?
Pływasz, słyszałem.
Tak, próbuję pływać.
Próbujesz pływać. To popływamy dzisiaj na nogach do grzbietu, w strzałce, na sucho.
Możesz zaprezentować, jak to będzie wyglądało?
Pewnie.
Grzbiet to nie jest moja mocna strona. <laughs>
A niestety moja jest najmocniejsza.
Najmocniejsza Radka.
Może nie niestety, ale stety. Robimy tak. Wkładamy tutaj stópkę.
A czyli taka huśtaweczka.
Tak, to jest taka huśtaweczka. Tak jakbyś w desce pływał. Na deskę machasz nóżkami.
Piękna, wyprostowana sylwetka. Zobacz, jakie paluchy obciągnięte.
Właśnie o to chodzi, żeby było obciągnięte.
Gimnastyka.
Nie zadzieramy.
Ile czasu musi tak wytrzymać, żebyśmy zaliczyli wyzwanie?
Chciałbym, żebyś jak najwięcej z 15-20 sekund.
Dobra, jesteś gotowy?
No, muszę powiedzieć, że wygląda prościej zapewne <laughs> niż będzie, więc...
Radku, kiedy mam odpalić zegar, jeszcze mi powiedz.
Jak podniesie biodra.
Jak podniesie biodra? No dobra, zaczynamy.
Czy teraz mam bardzo dużo czasu, żeby się
Ja ci pomogę, nie?
No nie tak dużo. Ja bym chciała, żebyś to zrobił raz, dwa, trzy, także zapraszam już teraz.
ulokować?
To jest ten moment, wyzwanie mistrza Jana Krzysztofa Dudy.
Chodź, najpierw włóż nogi. Najpierw włóż nogi, no, tak na kostkę prawie.
Mistrz Radek Kawęcki tutaj instruuje.
Tak?
Tak. Tutaj, żebyś miał ten pas na łopatkach.
Słuchaj, ja bym chciała, żebyś minutę wytrzymał.
Mocno.
O.
Uwaga, są biodra w powietrzu, daję czas, start.
No dobra. To machamy.
Oj, oj, oj.
Wow, powiem Ci, że...
O, wypnij trochę bioderka do góry.
No, dobra. Bioderka do góry, pięknie. Paluszki ja bym jeszcze poprosiła, żebyś obciągnął trochę.
O, tak.
Słuchaj, wytrzymałeś już 10 sekund. Ja proponuję walcz tyle, ile dasz radę. Pięknie, 15 sekund minęło. Radku, chyba dobrze idzie, co?
Cały czerwony już pewnie jestem.
No, jak jeszcze wyprostujesz łokcie, to jeszcze będzie.
Ło, piękna pozycja.
O, pięknie.
Nie no, brawo.
Super.
Powiem Ci, że jestem naprawdę w szoku. 30 sekund minęło. Radku, jak to oceniasz?
Myślę, że jeszcze z 5 sekund i będzie dobrze.
Ciśnij, ciśnij, dawaj. Ja bym chciała minutę tutaj zobaczyć. <laughs> Już coś boli?
Tak, wszystko po trochu.
<laughs> Pięknie, zobacz, zobacz.
Jutro będzie bolało. No, 40 sekund, ponad.
Słuchaj, 15 sekund do minuty zostało. Ja w ciebie wierzę, dajesz
Dasz radę?
<laughs> Damy radę.
radę. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
No, brawo, brawo.
Brawo! Mamy to. Chodź tutaj do nas.
Jestem zdumiony, prawdę mówiąc, bo zawsze pływanie grzbietem było mega ciężkie. Z uwagi też na moją profesję, zapewne. Więc
Ale jak widać, te solidne podstawy w pływaniu są. Jaki był twój ulubiony styl?
no, w sumie ciężko powiedzieć, ale najmniej ulubiony był grzbiet zawsze.
No widzisz, Radku, co? 100% wykonania zadania, co?
No, jestem zaskoczony, bo powiem szczerze, że bardzo nawet pływaków utytułowanych nie potrafi profesjonalnie zrobić deskę, w cudzysłowie oczywiście deskę pływającą.
Wielkie brawa, Jan Krzysztof Duda, gratuluję i jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, Radosław
Bardzo mi miło. Dziękuję.
Moje też życzenia.
Kawęcki.
Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Pięknie Ci dziękuję także za wizytę. Proszę Państwa, to było Wyzwanie Mistrza. Każdy z Was pod hashtagiem Wyzwanie Mistrza może rzucić swoje wyzwanie mistrzowi, do czego bardzo gorąco zachęcamy na profilach społecznościowych Interii i Polsatu Sport. Aleksandra Szutenberg, pięknie Państwu dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Sponsorem programu był PKN Orlen.